Do, dobry wieczór po e, jubileuszowym odcinku Tańca z Gwiazdami. Ze mną jedyna niezastąpiona Katarzyna Skrzynecka. Dobry wieczór, Pani Kasiu.
Z wielką radością przyjęliśmy oboje z Piotrem to zaproszenie. Moc sentymentów, moc wzruszeń, bardzo dużo radości spotkania tylu osób, które przez tyle lat ten program współtworzyły, tańczących, byłych uczestników, byłych jurorów, prowadzących. E, moc wzruszeń tego wieczoru, naprawdę, które mam nadzieję, że udzieliła się wszystkim, przede wszystkim widzom i miłośnikom tego programu.
Na pewno udzieliła się osobom wśród publiczności, na której nam też było dane być. Pani Kasiu, tak się zastanawiam, z perspektywy czasu wolałaby być Pani prowadzącą czy uczestniczką?
A, tak samo jak w Twoja twarz brzmi znajomo, nigdy nie potrafiłabym wybrać, czy śpiewać jako uczestnik, czy być jurorem. Tak i tutaj y, kompletnie inną przygodą jest zatańczenie na tym parkiecie i spełnienie marzeń z dzieciństwa o nauce tańca towarzyskiego, bo to naprawdę było w dzieciństwie moje marzenie. Okazało się, że dopiero po trzydziestce spełniłam swoje marzenie z dzieciństwa i mogłam uczyć się tańca towarzyskiego. Była to cudowna, zawodowa przygoda, choć, choć bardzo trudna, ale moc fantastycznych wspomnień, których nie zapomnę nigdy, radosnych, cudownych, energetycznych. E, później jako prowadząca program wiele emocji, które udzielało mi się, kiedy kibicowałam wszystkim uczestnikom, mnóstwo fantastycznych spotkań, rozmów. E, to było wspaniałe spotkanie przez ponad dziesięć lat z tym, e, z tym programem. Mam do niego i zawsze będę miała ogromny sentyment. Podobnie jak do Twojej twarzy, w której miałam przyjemność i zaśpiewać, i zasiadać w jury, i, i z radością wróciłam również na jubileusz dwudziestej, dwudziestej edycji, kiedy zaśpiewali sami zwycięzcy. To są piękne momenty, tak jak tutaj, kiedy wracamy z okazji jakiegoś jubileuszu i, i tyle jest fajnych wzruszeń.
Wspomniała Pani o jednej wpadce, która wydarzyła się na antenie. Ja zastanawiam się jeszcze, jaką ukryła Pani przed widzami w dzisiejszym odcinku.
Jeszcze raz, przepraszam.
Jaką, jaką jeszcze wpadkę pamięta Pani właśnie z czasów, kiedy prowadziła Pani taniec z gwiazdami?
Moja spektakularna wpadka z niemalże zgubieniem bielizny na oczach <laughs> ośmiu milionów telewidzów była moim najbardziej spektakular-, spektakularnym horrorem w tym programie. Szczęśliwie udało się dopiero dzisiaj się zwierzyć z tej tajemnicy. Przez tyle lat nikt nie wiedział, bo nic nie było widać, ale emocje naprawdę były, były wtedy wielkie. E, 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 na szczęście już nic podobnie e, tragicznego się nie wydarzyło. Same miłe wspomnienia. Choć dzisiaj tamto też jest miłym wspomnieniem, bo przynajmniej mo- można się z tego pośmiać. <laughs>
Pani Kasiu, tak się zastanawiam, a jaki program chciałaby Pani poprowadzić w telewizji? Jaki byłby Pani wymarzonym?
Ja myślę, że jeszcze jest przed nami mnóstwo fantastycznych show muzycznych w różnych formatach, które można stworzyć tak, ażeby zagościli w tych formatach fantastyczni e, e, artyści, osoby medialne, może nie tylko artyści śpiewający, aktorzy, dziennikarze, znani sportowcy. Jest wiele for-, formatów, które myślę, że jeszcze nie zagościły w polskiej telewizji albo jeszcze nie zostały stworzone i wymyślone. Pracujmy nad tym, bo wiem, że telewidzowie zawsze bardzo kochają e, takie programy pełne dobrych, pozytywnych emocji. Ja mam pewien pomysł na, e, na takie show telewizyjne, które myślę, że przyniosłoby wszystkim bardzo wiele radości i wiele radości artystom, którzy mogliby w takim show wystąpić, ale o tym to już będę cichutko w tajemnicy rozmawiać z producentami. Może się uda kiedyś takie marzenie spełnić.
Okej, czyli rozumiem, że jest duża szansa na to.
Zobaczymy.
A pani Kasiu, tak e, kończąc, bo widzę, że tutaj kolejka do pani dziennikarzy, zastanawiam się, czy pani by na przykład e, była gotowa wziąć udział w Królowej Przetrwania albo w innym tego typu reality show, że wyjechałaby pani od swoich bliskich, że musiałaby pobyć w innych warunkach.
Nie znam tego programu, przepraszam.
Ale jakby musiała pani właśnie opuścić Polskę, opuścić swoich bliskich, żeby wziąć udział w jakimśkolwiek reality show, czy byłaby pani na tak, czy na nie?
Rozumiem. E, te, te, otrzymałam zaproszenie y, niedawno temu do jednej z, jednego z takich programów. E, Na pewno byłaby to cudowna przygoda, niestety dla mnie nie do zrealizowania, ponieważ wymagałaby na miesiąc całkowitego wymontowania się ze swojego planu pracy, czyli odwołania bardzo wielu spektakli, koncertów, na co sobie niestety pozwolić nie mogę. E, Myślę, że jeśli zaproszenia do takich programów, które wymagają długiego wyjazdu z Polski i pracy w, w jakichś no, zupełnie innych okolicznościach przyrody, jeżeli takie programy są planowane i chce się do nich zapraszać mocno zapracowanych ludzi na, na swoich stanowiskach pracy, trzeba to organizować z ogromnym wyprzedzeniem, pewnie przynajmniej na dwa lata naprzód, żebyśmy mogli sobie zaprogramować jeden miesiąc, kiedy nie będziemy grali naszych spektakli, kiedy nie będziemy e, mieli zdjęć serialu i, e, e, i nie będziemy grać koncertów. E, ja niestety nie mogłabym sobie tak w ciągu trzech tygodni pozwolić na odwołanie swojej pracy, więc niestety z żalem musiałam zrezygnować z tego zaproszenia, ale wiem, że koledzy, którzy wyruszyli w egzotyczne kraje, przeżywali tam e, fantastyczne przygody, niektóre mrożące krew w żyłach i niektórzy stwierdzili, że już drugi raz by nie chcieli e, tak zaszaleć.
Pani Kasiu, żeby nie przedłużać, czego ja bym mogła pani życzyć?
Żeby było przynajmniej tak, jak było zawsze do tej pory w ciekawych wyzwaniach zawodowych i żeby jeszcze przed nami było moc tak wspaniałych wzruszeń, jak w tym programie dzisiaj.
Do tego, do tego pani życzę.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję za rozmowę, a wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.
Pozdrawiam, dziękuję pięknie.